Mhm. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Otwieram czterdziestą ósmą nadzwyczajną sesję Rady Miasta i Gminy Łosice. Na piętnastu radnych obecnych jest czternastu. Uchwały będą podejmowane prawomocnie. Przypomnę tylko, że sesja zgodnie z obowiązującymi przepisami jest nagrywana i transmitowana, a w związku z reżimem sanitarnym bardzo proszę o założenie maseczek. Witam serdecznie pana burmistrza, e, e, oddelegowanych pracowników urzędu. Tutaj też jest z nami pani e, kierownik oświaty, pan kierownik miejsko-gminny e, MOPS-u e, gminnego. E, Przeczytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy otwarcie, punkt drugi sprawy organizacyjne, podpunkt pierwszy stwierdzenie kworum, podpunkt drugi przedstawienie porządku obrad, punkt trzeci przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji, punkt trzeci podjęcie uchwał. Podpunkt pierwszy w sprawie ustalenia na dwa tysiące dwudziesty drugi rok planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli oraz maksymalnej kwoty dofinansowania opłat za kształcenie pobierane przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe i inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli oraz specjalności i formy kształcenia, na które dofinansowanie może być przyznane. Podpunkt drugi. W sprawie zmiany uchwały nr czterdzieści trzy łamane na trzysta dwanaście łamane na osiemnaście z dnia piątego lutego dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Łosicach oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Podpunkt trzeci. W sprawie zmiany uchwały nr trzydzieści cztery łamane na dwieście sześć łamane na dwadzieścia z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zatwierdzenia i realizacji Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz ochrony ofiar przemocy w rodzinie w mieście i gminie Łosice na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego. Podpunkt czwarty w sprawie upoważnienia kierownika Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Łosicach do załatwiania indywidualnych spraw z zakresu administracji publicznej dotyczących zryczałtowanego dodatku energetycznego. Podpunkt piąty w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi łosickiemu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na opracowanie dokumentacji projektowej dla potrzeb realizacji zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer dwadzieścia czterdzieści osiem W od kilometra zero do kilometra trzy osiemset dwadzieścia cztery. Podpunkt szósty w sprawie zmian w budżecie gminy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Podpunkt czwarty sprawy różne i wolne wnioski. Punkt piąty zamknięcie obrad. Czy ktoś z Państwa <clears throat> wnosi zmiany do proponowanego porządku obrad?
Nie widzę. W takim razie przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Porządek obrad został przyjęty. E, przystąpimy jeszcze do e, głosowania nad protokołem z poprzedniej sesji. Protokół był dostępny w biurze Rady, na W I P ie. Możemy tak? Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Protokół został przyjęty. Przechodzimy do punktu podjęcie uchwał. Pierwszy, pierwsza uchwała w sprawie ustalenia na dwa tysiące dwudziesty drugi rok planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli oraz maksymalnej kwoty dofinansowania opłat za kształcenie pobierane przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe i inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli oraz specjalności i formy kształcenia, na które dofinansowanie może być przyznane. Podstawa prawna. Rada Miasta i Gminy Łosice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się plan dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli zatrudnionych w szkołach i przedszkolach prowadzonych przez miasto i gminę Łosice, który stanowi załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Specjalności i formy kształcenia, na które dofinansowanie jest, jest przyznawane w poszczególnych placówkach, określa załącznik numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Ustala się maksymalną kwotę dofinansowania opłat za kształcenie pobierane przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe oraz inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli w wysokości tysiąc pięćset złotych na semestr. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Łosice. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo. Kolejna uchwała w sprawie zmiany uchwały numer czterdzieści trzy łamane na trzysta dwanaście łamane na osiemnaście z dnia piątego lutego dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Łosicach oraz oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Podstawa prawna. Rada Miasta i Gminy Łosice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W załączniku do uchwały nr czterdzieści trzy łamane na trzysta dwanaście łamane na osiemnaście z dnia piątego lutego dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Łosicach oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania wprowadza się następującą zmianę. Paragraf trzeci ustęp trzeci otrzymuje brzmienie. <clears throat> Zespół interdyscyplinarny może, zespół interdyscyplinarny może tworzyć grupy robocze, dostosowując ich skład do problemów i potrzeb występujących w indywidualnych przypadkach. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Łosice. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Kolejna w sprawie zmiany uchwały nr trzydzieści cztery łamane na dwieście sześć łamane na dwadzieścia z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zatwierdzenia i realizacji Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz ochrony ofiar przemocy w rodzinie w mieście i gminie Łosice na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego. Podstawa prawna. Rada Miasta i Gminy Łosice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Załącznik numer jeden do uchwały numer trzydzieści cztery łamane na dwieście sześć łamane na dwadzieścia z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zatwierdzenia i realizacji Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz ochrony ofiar przemocy w rodzinie w mieście i gminie Łosice na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego otrzymuje brzmienie jak w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Łosice. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta.
Kolejna uchwała w sprawie upoważnienia kierownika Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Łosicach do załatwiania indywidualnych spraw z zakresu administracji publicznej dotyczących zryczałtowanego dodatku energetycznego. Podstawa prawna. Rada Miasta Gminy Łosice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Upoważnia się kierownika Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Łosicach do załatwienia indywidualnych spraw z zakresu administracji publicznej, w tym do wydawania decyzji administracyjnych, postanowień i zaświadczeń w sprawach dodatku energetycznego dla odbiorców wrażliwych energii elektrycznej, o których mowa w artykule trzy punkt trzynaście c ustawy z dnia dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Prawo energetyczne. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta gminy Łosice. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi łosickiemu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na opracowanie dokumentacji projektowej dla potrzeb realizacji zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer dwadzieścia czterdzieści osiem W od zera do trzy osiemset dwadzieścia cztery kilometry. Podstawa prawna. Rada Miasta y, uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Postanawia się udzielić pomocy finansowej powiatowi łosickiemu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w formie dotacji celowej na opracowanie dokumentacji dla potrzeb realizacji zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer dwadzieścia czterdzieści W od zera do trzy osiemset dwadzieścia cztery kilometry. Paragraf drugi, punkt pierwszy. Pomoc finansowa, o której mowa w paragrafie pierwszym, zostanie udzielona ze środków budżetu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok w wysokości czterdziestu tysięcy złotych. Paragraf drugi. Szczegółowe warunki udzielenia pomocy finansowej i zasady rozliczenia środków określone zostaną w umowie zawartej między miastem i gminą Łosice a powiatem łosickim. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Łosice. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Pan, Pani Przewodnicząca, ja mogę głos zabrać?
Tak.
Szanowni Państwo Radni, właśnie ta, w sumie ta, ta uchwała była dzisiaj przyczyną zwołania tej sesji nadzwyczajnej. Reszta to są takie rzeczy porządkowe, bo odbyliśmy w tym roku dwa spotkania tutaj z panem starostą, był też radny z Niemojek, Romuald Jóźwiaczuk w sprawie tej inwestycji. No i po to, żeby starostwo wzięło pod uwagę budowę drogi na terenie miasta i gminy Łosice, zdeklarowaliśmy, że sfinansujemy dokumentację na tą drogę. No jest to droga, którą mieliśmy w planie, bo jak wspomnę, czekają jeszcze z tych dróg powiatowych Biernaty, ale ta droga w Niemojkach w stronę gminy Platerów na Myszkowice na tym odcinku już przypadkowie też jest bardzo, bardzo słaba i myślę, że jest konieczna. No i tutaj byliśmy na zarządzie, wyrazi, wyraził zarząd zgodę do przystąpienia do procedury. Zdeklarowaliśmy, że w pięćdziesięciu procentach będziemy się starali sfinansować zadanie, natomiast też jest koncepcja tego, żeby wzdłuż tego odcinka przynajmniej do Patkowa wybudować ścieżkę rowerową, żeby już taką zrobić pełną infrastrukturę i do ścieżki deklarowaliśmy dołożenie wkładu siedemdziesiąt pięć procent. To ustalaliśmy też tutaj wspólnie i stąd właśnie ten szybki termin, ponieważ starostwo powiatowe ma jutro sesję i żeby już można było jak najszybciej przystąpić do, do, do yy, yy, prawda, tworzenia dokumentacji na, na tą yy, drogę. Dlatego wprowadzamy to zadanie. Dzisiaj prosiłbym bardzo przy, przychylność ze strony radnych, żebyśmy mogli tą, starać się o środki. Planowane jest złożenie wniosku do Funduszu Dróg Samorządowych, który będzie to nabór w okolicach lipca. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Czy są jeszcze pytania w związku z tą uchwałą? Przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Podstawa prawna. Rada Miasta Gminy Łosice uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się plan dochodów budżetu gminy o tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych do łącznej kwoty czterdziestu czterech milionów siedmiuset osiemdziesięciu czterech tysięcy trzystu trzydziestu siedmiu złotych, w tym bieżące czterdzieści jeden milionów dziewięćset pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści siedem groszy, majątkowe dwa miliony osiemset trzydzieści tysięcy czterysta pięćdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt trzy grosze, zgodnie z tabelą numer jeden stanowiącą załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Zwiększa się plan wydatków budżetu gminy o tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych do łącznej kwoty pięćdziesięciu milionów trzystu siedemdziesięciu sześciu tysięcy dziewięciuset trzydziestu siedmiu złotych, w tym bieżące czterdzieści jeden milionów dziewięćset trzydzieści sześć tysięcy sześćset trzydzieści jeden złotych czterdzieści groszy, majątkowe osiem milionów czterysta czterdzieści tysięcy trzysta pięć złotych sześćdziesiąt groszy, zgodnie z tabelą numer dwa stanowiącą załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Zmienia się limity wydatków na zadania inwestycyjne w dwa tysiące dwudziestym drugim roku planowane do realizacji przez gminę Łosice zgodnie z tabelą numer trzy stanowiącą załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Punkt pierwszy. Tabela numer pięć. Dochody związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do uchwały numer czterdzieści siedem łamane na dwieście dziewięćdziesiąt sześć łamane na dwadzieścia jeden Rady Miasta i Gminy Łosice z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Łosice na rok dwa tysiące dwudziesty drugi otrzymuje brzmienie zgodnie z tabelą numer cztery do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Tabela numer sześć. Wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do uchwały numer czterdzieści siedem łamane na dwieście dziewięćdziesiąt sześć łamane na dwadzieścia jeden Rady Miasta i Gminy Łosice z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Łosice na rok dwa tysiące dwudziesty drugi otrzymuje brzmienie zgodnie z tabelą numer pięć do niniejszej uchwały. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Łosice. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w trybie przewidzianym dla przepisów prawa miejscowego. Czy w związku z tą uchwałą są pytania? Nie ma. Przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem e, uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Kolejny punkt z porządku obrad to sprawy różne i wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa radnych? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu piątego. Zamknięcie obrad. Zamykam czterdziestą ósmą nadzwyczajną.